Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Firma Drewkom oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer sześćset sześćdziesiąt dziewięć czterysta cztery zero siedemdziesiąt pięć.
Sebastian Szczerek, portal Za Ciosem. Jesteśmy po ceremonii ważenia przed galą T F L trzydzieści jeden w Lublinie. Teraz mam przyjemność porozmawiać z mistrzem kategorii koguciej, który będzie jutro bronił swojego pasa w Lublinie, Kamil Giez. Witam Cię, Kamilu.
Witam i witam Was.
Kamil, w takiej formie fizycznej, jeśli chodzi o wycięcie, jeszcze Cię nie widziałem. Chyba ten okres przygotowań był najmocniejszy ze wszystkich, jakie dotychczas zrobiłeś.
Eee, dziękuję miło. Eee, z pewnością tak. Wydaje mi się, że, że był to najcięższy okres, jaki przepracowałem, ale e, no, staram się podnosić sobie tą poprzeczkę i, i zawsze przynajmniej jeden, a, a, a najlepiej dwa, trzy schodki e, do góry. No i nie ukrywam tego, jak ktoś gdzieś tam mnie obserwuje troszeczkę w mediach, e, poświęciłem bardzo dużo na przygotowania e, czasu i energii, bo jestem mistrzem, chcę być tym mistrzem, chcę godnie bronić tego pasa, dawać coraz lepsze walki, rozwijać się i piąć się ku górze.
Pierwotnie miałeś walczyć z zawodnikiem z Brazylii, do tej walki nie dojdzie, mamy zastępstwo, ale mi się wydaje, że finalnie twój oponent jest dużo mocniejszy niż ten pierwszy zawodnik, który miał, e, był ogłoszony i miał walczyć z tobą.
No, szczerze mówiąc, z pewnością. Co powiedzmy, no zapowiada dużo lepszą walkę, prawda? Pierwotny rywal, nie chcę bardzo, nie mam potrzeby o nim gadać, bo zaszedł mi trochę za skórę, a nie dojechał tutaj, więc on już się nie liczy. Jest walka z bardzo dobrym zawodnikiem, bardzo solidnym, wielopłaszczyznowym. Prywatnie chyba w porze gościu, bo no jest strażakiem. Strażak to bohater, ratuje życie, więc szacunek za to. My też staramy się pomagać i ratować życie wielu osób, przede wszystkim mojego przyjaciela Jasia, więc tutaj szacun za, za robotę, którą robi. A no a wracając do walki, będzie dużo cięższa, będzie dużo fajniejsza dla kibiców, więc no i dużo większy test. In plus na pewno, bo, bo, bo takie walki są dla mnie ważniejsze. Tamta walka miała bardziej znaczenie takie emocjonalne ze względu na, na nasze z, z, zaszłe starcia trzykrotne przed waże, no tam przed ważeniem w klatce T F L i to, co się działo tam w szatni, ale tak jak powiedziałem, on już się nie liczy.
Kamil, właśnie tutaj fajnie wspomniałeś, ty i twoja narzeczona dużo pomagacie charytatywnie. Czy Jasiek jutro będzie tutaj obecny na gali w Lublinie, czy jednak będzie wspierał cię przed ekranem, a później po walce, jak to zawsze bywa, pojedziesz go odwiedzić?
Tak jest. No niestety nie będzie tym razem Jasia na gali, był na ostatniej.
No ale nie wiem, czy bardzo mogę o tym mówić, ale Lublin jest dla niego ciężkim miastem, ciężko wspomina to miejsce, więc jak najbardziej rozumiem, ale wiem, że będzie oglądał przed telewizorem i na pewno się do niego wybiorę. Także Jasiek, nic się nie zmienia, widzimy się niebawem.
Wspomniałeś tutaj o twoim e, obecnym rywalu, że jest strażakiem, jest sporo człowiekiem, ale wiem, że też masz e, jeden konflikt z pewnym gościem, który też tam e, komentował twoje posty, że jesteś papierowym mistrzem, że T F L nie chce mu dać walki z tobą.
To ja mam konflikt z kimś?
To znaczy, że on do ciebie ma jakiś, to jest, yy, widzisz, na końcu języka mam teraz nazwisko tego zawodnika, ale wiem, że on tutaj yy, strasznie ubiegał się, jak ogłoszono cię na walkę w T F L-u.
A czemu, że papierowym mistrzem, bo?
No coś takiego było, że kurde, wiesz co, musiałbym właśnie zrobić sobie taki głębszy research, myślałem, że, że jesteś...
Widzisz, wiesz, to jest, przepraszam, że ci wejdę w słowo, to jest tak, że ja nie, nie śledzę całego też podwórka, wszystkiego to, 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 co się dzieje, bo mam bardzo dużo rzeczy w swoim życiu. Jak widzisz, wymieniliśmy parę rzeczy, które się dzieją, poświęciłem się trenowaniu i, i pracy i no nie śledzę tego, co tam się dzieje. Być może tak było i no i nawet nie znam jakiegoś tam podtekstu, no, no więc ciężko mi się do tego odnieść, no ale co mogę powiedzieć? No ciężko co, cokolwiek powiedzieć. No, wiesz, ja też nie przejmuję się komentarzami wielu osób, bo, bo to, co tutaj wspomina każdy, um, byłem gdzieś tam skreślany, a, a stopniowo udowadniam swoją pozycję jakąś i, i, i gdybym się słuchał jakiś tego, co ktoś gdzieś mówi i tak dalej, to, to pewnie bym połowy rzeczy w życiu nie zrobił, a raczej większości, bo każdy ci, na, na każdym etapie znajdzie się ktoś, kto ci będzie coś tam mówił, że nie tak, źle, albo wiesz, albo nie rób tego, albo się nie nadajesz, albo cię tam komentował i tak dalej. Nie ma to dla mnie znaczenia, nawet nie dotarło do mnie takie coś, więc wiesz, więc yy, no takie czasy chyba, nie?
Takie czasy. Ja mówię sobie, jak skończymy wywiad, to pokażę ci, bo tam muszę przejść. Nie wiem, czy M M A Top News nie wstawia właśnie czasem o tym kiedyś posta, bo tam właśnie no głośno pod komentarzami się zrobiło, ale okej, odbijając teraz całkowicie od tego tematu, y, przygotowania były tylko w Nemesis, czy jednak y, gdzieś sobie jeździli po sparach, bo wiem, że chyba teraz wy kooperujecie z klubem uniq fight Club.
Zgadza się. No kooperacja nasza trwa od, tak naprawdę od początku y, powstania Nemesis, y, bo, bo to był jeden z takich filarów, że współpracujemy z Unikiem i, i fajnie to wygląda i myślę, że przynosi to wiele korzyści obu klubom i, i zawodnikom tych klubów, więc to jest bardzo fajne. No widzisz, to jest fajne takie już inne pokolenie trenerów, którzy na siłę nie trzymają ciebie u siebie, że ty masz wszystko robić u mnie i tak dalej, tylko i my, i ekipa w, i, i ekipa w Unikie, w Uniku ma, ma, ma trenerów, którzy mają to myślenie, że właśnie zawodnicy, chłońcie wiedzę, a my, my, my tak, wiesz, no, no jest bardzo nowoczesne podejście u nas w, Ze starej szkoły jest wzięte to, co dobre, z nowej jest dołożone to, co warto wykorzystać i, i to pokazuje taką mądrość trenerów, więc no ja się cieszę, że taka współpraca jest.
Nowoczesne podejście.
Jest tam paru fajnych chłopaków w tych takich niższych kategoriach. U nas jest ich dużo i raz na jakiś czas mamy możliwość powymieniać się jakimiś doświadczeniami, pomóc sobie w przygotowaniach, więc super.
Medialnie stajesz się coraz bardziej popularnym zawodnikiem. Oglądałem ostatnio twój wywiad na kanale M M A Bądź na bieżąco, który naprawdę odbił się mocnym echem. Jak wiemy, teraz sportowcy tak mocno nie klikają się, ale jednak twój wywiad y, zrobił bardzo dużo wyświetleń. No i komentarze naprawdę y, były pozytywne. Zmotywowałeś też wiele osób, y, żeby też po prostu nie załamywała się w swoim życiu, pomimo że może startu nie mieli jakiegoś wystrzałowego, to żeby szli do przodu i ty jesteś tego najlepszym przykładem, że chcieć znaczy móc.
Miło mi to słyszeć. Też pozdrawiam Huberta z tego miejsca. Fajnie, myślę, że fajnie wyszedł ten wywiad, fajna inicjatywa z jego strony, że, że odezwał się tutaj z taką, nie wiem, powiedzmy propozycją, no wyszedł z taką inicjatywą, więc fajnie z jego strony. Myślę, że to, to, co chciałem gdzieś tam przekazać, a zawsze mam rozgadany język i coś chcę przekazać, to mi się udało. Hubert to też fajnie ujął i bardzo jest mi miło, że ludzie to gdzieś tam doceniają i coraz większe grono osób zwraca uwagę nie tylko właśnie na ten taki świat freakowy, chociaż tam też o tym wspomniałem, że ja na przykład nic do tego nie mam i od nich też się pewnych rzeczy od freaków, w sensie możemy nauczyć, no ale fajnie, że ludzie też potrafią zwrócić uwagę na zwykłego sportowca, który, który po prostu stara się robić swoje, rozwijać się i jeżeli za tym idzie właśnie też publika, która, która mnie dopinguje, bardzo dużo takich pozytywnych wiadomości też dostaję, to, to dodaje to skrzydeł po prostu, więc dziękuję wszystkim, którzy kroczek po kroczku dokładają też małe cegiełki i pchają mnie do przodu.
Kamil, jesteś mistrzem kategorii koguciej, ale czy nie chodzą ci myśli po głowie, żeby zaatakować kategorię wyżej, być double champ tutaj w T F L-u?
A wiesz, kto ma pas w T F L sześć?
No ja wiem, twój kolega klubowy, ale walka jest walką, kariery są karierami, mieliśmy walkę tak samo Mameda z Materlą, wszystko jest do zrobienia, to jest sport.
Wiesz, no, no tak, no, na, na, na pewnych etapach, gdzie już dochodzi do takich pojedynków, wiesz, gdzie, gdzie zawodnicy naprawdę rozsiali wszystko w koło, co było i nie mają z kim się mierzyć, to, to wydaje mi się, że te takie walki champ kontra champ mają sens, ale na przykład zobacz, co się dzieje teraz często w, nawet w U F C, nie? Że mm, ledwo ktoś zdobędzie pas i już chce się bić z drugim mistrzem, gdzie jeszcze nawet nie obronił pasa w swojej dywizji, nie zrobił dwóch, trzech obron, jest, wiesz, no No, nawet teraz y, dywizja chyba tam sześćdziesiąt jeden O'Malley po pierwszej tej wygranej od razu chciał się bić z mistrzem drugiej, a zobacz, a stracił szybko pas, miał pretendenta gotowego i kolejnych kilku w kolejce, którzy mogli mu ten pas odebrać, jeżeli by tego nie zrobił Dwaliszwili. Więc wybieganie gdzieś tam w przód, w inną kategorię, yy, czasami, no to, to jest wiadomo, bardziej medialne, jak jesteś double champem i tak dalej, można sobie to tam fajnie ubrać, no też wielki sukces zdobyć dwa pasy. No ale to musi być ten, ja uważam, etap taki, że naprawdę odsiałeś wszystkich w koło i, i ta druga dywizja też odsiała wszystkich, tak jak kiedyś próbowano doprowadzić do walki Andersona Silvy z G S P albo Andersona Silvy z Johnem Jonesem, bo to było trzech gości, trzy kategorie po kolei, wyczyścili wszystko i nie, nie mieli bardzo jakiejś opcji fajnej na walkę. Wtedy super robić takie walki. No ale na takie coś przyjdzie czas, a, a, a czy my jako klubowi koledzy musimy się między sobą bić tutaj? Poza tym ja, wiesz, jestem drobny, mały, nie te warunki, nie ta kategoria, ja wiesz, no tyle co Miłosz to nigdy nie ważyłem, nie? <laughs> Więc wiesz, więc to by było ciężkie, no. Miłosz bardzo dobry zawodnik.
Jedziesz na F E N, na debiut Miłosza?
Jeżeli będzie wszystko ze mną w porządku po walce, to jak najbardziej. Rozmawiałem z Miłoszem, że jedziemy mu kibicować. Jest moim klubowym kolegą, jest mistrzem T F L tak jak ja. Pomagamy sobie, wspieramy się, więc czemu nie? Bardzo chętnie.
Kamil, ostatnie słowa przed jutrzejszą walką do naszych widzów, no i do twojego rywala.
Eee, ostatnie słowa, <laughs> źle to brzmi.
Przed walką, przed walką.
Przed walką. Nie no, oczywiście zapraszam do, do obejrzenia gali, jeżeli chcecie wspierać też sport, prawdziwy sport, federacje, które ten sport, prawdziwy sport promują e, i, i są, jak widzicie, długo na rynku, czyli da się sam sport taki czysty, prawdziwy e, robić, to, to zapraszam. Jutro od godziny osiemnastej karta wstępna, od godziny dwudziestej karta główna gali T F L trzydzieści jeden, prosto z Lublina, prosto na YouTubie Federacji T F L. Jeszcze jak mogę, to chciałbym też podziękować sponsorom, bo dołożyli kawałek cegiełki do tego, żebym mógł się rozwijać. Macie ich wszystkich na stroju. Mogę szybko wymienić: Ekoland, Wodbud, Green Max, M C C, Air System, Chillberry, Rage Cars, catering dietetyczny, Miód Malina, Mariola, fizjoterapia, Reha Fizjo od Łukasza, pozdrawiam Łukasza, i Sprint Rowery, Trek Warszawa. Dziękuję bardzo wszystkim, pozdrawiam i pozdrawiam też mój e, kochany Kraśnik, który też e, mocno mnie wspiera, zarówno miasto Kraśnik, e, jak i po prostu kibice z tego miasta. Pozdrawiam cieplutko.
Kamil, trzymamy kciuki i życzymy jutro powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.